Dla kanału Pasja Sportów Walki Munarbek KHOZOEV.
Munarbek KHOZOEV, tak, to jest, wygrał.
Tak.
Po wygranej walce w formule semi-pro MMA z Andrzejewskim o imieniu, przyznam szczerze, że gdzieś mi wyleciało imię z głowy. Natomiast walka dobra, wydawało mi się, że walkę tak naprawdę całą kontrolowałeś, ale rywal czasami wpadał.
Tak, on mówi, on wpadał do walki i to on na trzecim rundzie on został na trójkąt, on się wziął i ledwo już na ostatnich sekundach wywalczył to. I on drugi raz już to jest jego walka, drugi raz i drugie zwycięstwo. Tak, pierwszy w prof A, tak? On,
Semi-pro czy pro-am, jak zwał, tak zwał.
tak, i to jest pierwsze jego zwycięstwo, powiedzmy.
Tak, natomiast takie moje pytanie jest stricte techniczne, czy tutaj, jak rozumiem, jest rzecznik, powiedzmy, no bo dzieli bariera językowa, czy będziesz tłumaczył to, co mówię do kolegi i kolega będzie odpowiadał? Czy ja, nie, jak wolicie, to jest dla was udogodnienie.
Nie, może pan zadawać i...
Lepiej, żeby zawodnik się wypowiadał, tak proponuję. W związku z tym jeszcze pytanie takie podstawowe, jak oceniasz przebieg walki?
Эмен бойду кандай деп эсептейсиң дейт.
Бой аябай жакшы болду. Атаандаш дагы аябай жакшы даярданыптыр. Ошо судейский решение менен уттук. Аллах бизге буйруптур, жеңиш бүгүн биз тарапта болду.
On mówi, że on docenia tą walkę tak bardzo fajnie. Było fizycznie, siłowo to walka dla niego, bo pierwszy raz tak poważnie on mówi, że walczył. I Andrzejewski mówi, że Andrzejewski też się nie poddawał do ostatniej chwili, do trzeciego rundy oni tam walczyli, on mówi i mówi, że daj Bóg, on wykonał dyspozycję prawie trenera i wyszło mu dobrze.
Rywal, powiedzmy, może nawet powiem odwrotnie, że tutaj zawodnik wygrał tą walkę również zapaśniczo, żeby dobrze przygotowany grapplersko, tudzież zapaśniczo rzucał parę razy swoim rywalem. Czy właśnie ten element zapaśniczy, tudzież grapplerski był pod tą walkę przygotowywany?
Эме дейт, ти күрөштөн сенден жакшыраак окшойт, сени бир эки жолу эмеге алып койду дейт да.
Ооба, анын күрөшү жакшы болчу. Биз ошого даярданганбыз. Көбүнчө стойкада иштегенге аракет кылдым, стойкада иштедим.
On mówi, że tak, oni wiedzieli, że ten on trochę, oni wcześniej już trochę zobaczyli, obserwowali tego Andrzejewskiego i wiedzieli, że on trochę w parterze i zapasowo on jest trochę lepszy, on mówi. I mówi, że on szykowali się na to też na zapasowo, ale jednak on też i to mu za bardzo nie pomogło, on uciekał cały czas, mówi, że od tych zapasów i wolał walkę trochę na stojąco, nie?
Jakiś cios Tutaj odczułeś, czy któraś seria, czy powiedzmy cios, albo również low kick siadł, bo tam rywal szczególnie na początku, w pierwszej rundzie na przykład te low kicki kopał.
Удар деле жеген жоксуң негизи, бирок жанагы күрөштөн эле кичине уктайдың.
Ооба, бойдун аягында эле треугольник эле болду, анан бир жолу колено өттү, калган ударды өткөн жок болот.
On mówi te cios taki, że on dostał, powiedzmy, z kolana dostał do wątroby parę, dwa udary, nie? I na ostatniej chwili, że on go wziął na trójkąt i to było najbardziej. A tak to on mówi, że całe rondo, trzy rondo on tak za bardzo jej nie dostawał. To najmocniej to było u niego te, że z kolana dostał i był, go wziął na trójkąt i wiesz, to było najgorsze dla niego i tyle.
Wcześniej gdzie walczyłeś? Czy to jest twój pierwszy start na gali zawodowej?
Бияктан качан
Биякта үчүнчү жолу, биринчи жолу ММА Польскада урушуп, үчүнчү орун болдук. Андан кийин Анаконда урушуп, аяктан уттуруп ийдик. Бул үчүнчү бой, иншалла, уттук буюрса.
On wcześniej trochę trenował tam u siebie w kraju, w Kirgistanie, on mówi tak.
Эки жолу уттук.
I mówi, że tutaj on trenował trochę we Wrocławiu i amatorsko tam MMA Polska tam amatorsko tam on tam no, rundą tam i on tam wywalczył trzecie miejsce, to było jego pierwsze walki. I potem on jeszcze tak amatorsko walczył, a teraz to jest trzecia walka, powiedzmy jego, takiej trzecia walka.
Rozumiem, czyli rekord jaki? Już zapytam.
Rekord to 3-2.
2-3.
3-2. Rozumiem, dziękuję. Trwa walka Kacpra Aplasa w tle, więc na tym krótkim wywiadzie zakończymy, żeby widzieć kolejne walki. Dziękuję serdecznie, gratuluję zwycięstwa i wszystkiego dobrego, powodzenia.
On chce powiedzieć, on chce przekazać swoim rodzicom tam.
Dziękuję bardzo. Мен дагы бул жеңишимди жакында өтүп кеткен Камчыбек Көлбаев, Камчыбек байкебизге арнайм. Биз сизди унуткан жокпуз, көптөгөн адамдарга жардам кылып, бизге да жардам кылып, биз дагы азыр ушул жакта жүрөбүз. Биз эч качан унутпайбыз сизди, байке.
Dobra, dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Jeśli podobał Ci się materiał, zasubskrybuj kanał Pasja Sportów Walki. Możesz też dodać komentarz i łapkę w górę. Serdecznie dziękuję.